Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z takim odcinkiem <laughs> trochę jakby, no nie do końca spontanicznym, bo jednak go zaplanowałam, ale do końca nie wiem, co tu się wydarzy, bo ja od dłuższego czasu robię zawsze takie zakupy, że a to co w danej chwili potrzebuję, to kupuję i później za jeden, za dwa, za trzy dni znowu idę do sklepu, a w ostatnim czasie to jest tak, że ja wręcz codziennie chodziłam. Teraz troszeczkę się uspokoiłam i stwierdziłam, no nie, nie mogę tak często chodzić, bo to jest bez sensu. Muszę opracować sobie taką listę, gdzie będę miała wykaz artykułów na cały tydzień. Jednocześnie robiąc tą listę muszę zaplanować, jakie będą posiłki i też uzupełnić tą listę. A tak właściwie ona już wcześniej, ta lista powinna zawierać wszystko, co jest potrzebne do takich typowych obiadów, które sobie szykujemy. I kiedy wybieram się na przykład w jakiś konkretny dzień, powiedzmy w sobotę, chociaż w sobotę jest akurat mnóstwo ludzi w sklepach, powiedzmy w piątek na zakupy, to mam tą listę i tylko przed wyjściem do sklepu wykreślam sobie, co jest niepotrzebne, a co jest potrzebne i najlepiej, żeby to była lista wydrukowana i żebym miała kilka takich egzemplarzy i żeby co tydzień sobie to powtarzać i żeby przez cały tydzień nie pojawiła się potrzeba, że a muszę jechać, bo zabrakło mi mąki na przykład, tak? Więc to jest takie moje marzenie. I słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda nasza lodówka. Nie do końca jestem zadowolona, bo tutaj tak marnie ogółem jest. No są jajka, jest śmietana, tam bułki do hamburgerów, mnóstwo masła, bo była promocja i po prostu wzięłam, bo masło naprawdę u nas schodzi. Są tutaj żółte sery, jest tutaj szyneczka, się kończy, berlinki, taki żółty ser kupuję, tam są oliwki, parmezan, tutaj są drożdże, tutaj jest lasagna, jakiś tam serek, ogórki, dżem, no mało owoców jest, tu już ciemnieją <laughs> banany, to będzie trzeba z tego zrobić kaszę jaglaną, jabłka i banany na patelni. No słabo, tutaj bym ogółem chciała, żeby te szuflady dwie były kolorowe zawsze, tak, żeby tutaj się dużo działo. Tu na drzwiach mamy no tam ketchup. Chciałabym też, żebyśmy się zdrowiej odżywiali, ale no nie zdziałam wszystkiego naraz. Jest też kola, ja coli akurat tak za bardzo nie piję, no bo ja nie piję gazowanych rzeczy. Takie jogurciki pitne. Też tutaj są jajeczka, tutaj jakieś musztardy. Pokażę Wam jeszcze stan naszej spiżarni. No jeżeli chodzi o spiżarnię, no to mamy tak sporo mleka, ogórki konserwowe, kiszone, tutaj takie przyciery. O, pokażę Wam hit. Coś, co kupiłam i już chyba rok leży, ale to jest cały czas ważne. Marchewka z groszkiem. Muszę to coś z tym zrobić, tak? To trzeba coś tu wymyślić i coś, nie wiem, jakąś sałatkę zrobię, chociaż czy domownicy tego domu to zjedzą, to ja nie wiem.
Żeby się nie zmarnowało. Dżemy, tutaj ananaski, tu jakieś wody, ryż, Nutella, tutaj kawa. Więc my ogółem moglibyśmy przeżyć spokojnie z tym, co mamy, tylko no czasem jest tak, że chcę coś konkretnego zrobić i nie mam tych składników. Więc też może powinnam zorganizować się właśnie w ten sposób, aby robić takie posiłki, na które produkty mamy w domu. No ale żeby było konkretnie, to pokażę Wam listę, którą sobie już przygotowałam i ten film będzie właśnie tak składać się z prób i błędów, aż dojdziemy do sukcesu, więc ja go będę nagrywać pewnie przez kilka tygodni, bo będziemy robić zakupy z tą listą, którą sobie wypracuję i zobaczymy, czy w danym tygodniu musiałam po coś jechać, więc o to w tym filmie chodzi. A tak przy okazji tego filmu właśnie robię ciasto, to jest jabłecznik z kruszonką i jest tu jeszcze beza. I pomyślałam sobie, że fajnie by było, żeby był taki rytuał u nas, że co tydzień jest jakieś ciasto. I co ważne odnośnie tego filmu, ja nie mam tutaj jako cel, że chcę całkowicie po tygodniu mieć lodówkę wyczyszczoną do zera, bo jak będą jakieś promocje, to ja moją spiżarnię też chcę uzupełnić właśnie w takie artykuły, które mają długą datę przydatności i można je kupić po prostu w jakiejś atrakcyjnej cenie, większej ilości, więc też jak będzie jakaś okazja w danym sklepie, no to też kupię czegoś więcej i po prostu na kolejne tygodnie będę mogła to wykreślać sobie z listy, że nie muszę tego uzupełniać. Więc o to mniej więcej tutaj chodzi, żeby te zakupy były rozsądne, żeby się rzeczy nie marnowały, chociaż u nas się nie marnuje, ale przede wszystkim, żeby nie brakowało nic. No i też wiadomo, oczywiście wszystko z rozsądkiem, ja nie chcę robić jakichś olbrzymich zapasów, wiecie, na nie wiadomo ile, ale chodzi o to, żeby te zakupy jeden raz w tygodniu były takie mega przemyślane, rozsądne, z głową i smaczne i zdrowe. Przy okazji tego, że upiekłam ciasto i piekarnik był jeszcze ciepły, to wykorzystałam tą sytuację i zrobiłam ciasteczka owsiane. To też jest dobra alternatywa, żeby po prostu jeść zdrowiej. I właśnie wydrukowałam moją listę na tydzień. To jest pierwszy prototyp. Tutaj na pewno jeszcze się bardzo dużo zmieni. Po kolei Wam przeczytam, co ja tutaj mam. Chleb 2 razy, bułki 5 sztuk, szynka około 300 gram. Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, ile tak naprawdę jej potrzebujemy na tydzień. To jest, tak mi się wydaje, ale może się okazać, że to ma być 500 gram, albo że w ogóle dużo mniej. No, ciężko mi powiedzieć. Żółty ser w plastrach 500 gram. Jeszcze powinnam tutaj wpisać w kostce, bo czasami na przykład do lasagne albo do pizzy używam takiej tarty. Banany 12 sztuk, jabłka 12 sztuk, marchew 3 sztuki, pietruszka, seler, to są rzeczy potrzebne do zupy.
Sałata, pomidor, 5 sztuk, cebula, papryka, tych papryk no to może nie wiem, z 3, bo jako przekąski też fajnie takie paseczki porobić. Mandarynka, kilo, płatki owsiane, rodzynki, słonecznik, ryż biały, makaron, świderki, spaghetti, masło, jaja, około 30 sztuk wydaje mi się, że na tydzień. Oczywiście tutaj mówimy o rodzinie mama, tata, małe dziecko i niemowlę, które pije tylko mleczko. Sos do makaronu, ogórki kiszone. Wydaje mi się, że w ogóle, że te 30 sztuk jaj to będzie za mało. No ale zobaczymy. Mozzarella też tutaj, jeżeli chodzi o ilości, to ja sobie to dopiszę, jak to wyjdzie po pierwszym tygodniu, ile tego jest, ile tak naprawdę zużyliśmy. Kasza jaglana, jogurty naturalne, mąka, drożdże, mleko, śmietana 18, to do zupy mi się zwykle przydaje. Deser fantazja, bo to jest taki tam smakołyk, deser, który musi u nas w lodówce być. Monte, serek wiejski, dżem, cytryna, ketchup, herbata. No herbata to zwykle powiedzmy kupuję duże opakowanie, które mi starcza na czasami 2 miesiące, ale no niech ona tutaj będzie wpisana. Zastanowię się, może ją wykreślę, ale dobrze, żeby też o niej nie zapomnieć. Woda cisowianka, ziemniaki, soki, chipsy, chili, ananas, pierś z kurczaka, przecier pomidorowy, mięso na schabowe, olej. To mięso na schabowe no to muszę w mięsnym kupić. Więc tak ta lista się prezentuje i słuchajcie, no zobaczymy. Jeszcze tutaj w ogóle myślałam, żeby wpisać takie artykuły, wiecie, bardziej chemiczne, czyli tam papier toaletowy, jakieś szampony, żele pod prysznic, natomiast zastanowię się, może gdzieś tu obok sobie je zapiszę, ale w tym filmie skupiamy się tylko i wyłącznie na takich rzeczach. Zrobię sobie zakupy według tej listy, zobaczymy, ile wydam, jak dużo tego będzie i czy to wystarczy mi na cały tydzień. I zakupy z listą zrobione. To są rzeczy, które mają wystarczyć na tydzień. Były w miarę przemyślane, jedynie takie ekstra rzeczy, które nie były na liście, a kupiłam, no to są truskawki, bo była promocja, więc wzięłam, bo to będzie fajne na deserek. No i jeszcze z racji, że byłam z dzieckiem, to ekstra takie batoniki się znalazły w koszyku. Zobaczymy, czy to wszystko wystarczy, to znaczy jeszcze mamy produkty oczywiście w lodówce i w spiżarni, ale zobaczymy, czy się uda teraz wytrwać cały tydzień, nie chodzić na zakupy.
I zapomniałam powiedzieć, ale te zakupy kosztowały 150 zł, także niedużo jak na to, że same takie konkretne, potrzebne produkty. Zrobiłam listę na kolejny tydzień. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda nasza lodówka po całym tygodniu. Sytuacja jest troszeczkę taka zakłamana, bo mojego męża trochę nie było i mniej tego jedzenia schodziło. Nie są to tak idealne warunki jak zazwyczaj. No ale zrobiłam zakupy. Ta lista mega fajnie mi się sprawdza, ponieważ ja po prostu idę przez sklep z listą, mam tu wykreślone to, czego nie potrzebuję. Przed zakupami w domu robię sobie takie podsumowanie, co jest potrzebne, co nie. Co niepotrzebne, to się wykreśla, co potrzebne, to zostaje, ewentualnie piszę sobie ilości i robię zakupy. No i naprawdę te zakupy całkiem przemyślane. 160 zł wydałam na kolejny tydzień. Tak to wygląda teraz. Jeszcze będziemy dwa kolejne tygodnie też tak ćwiczyć. Ale na razie jestem bardzo zadowolona. Sushi wzięłam, bo to moje dziecko lubi bardzo jeść. Jaja były w promocji, wzięłam 40 sztuk. My naprawdę tak ze 30 sztuk na tydzień u nas schodzi. Szybko to idzie. Bo jajecznice, wiecie, tutaj oliwki, moje dziecko bardzo lubi jeść oliwki. Ręczniki to szybko schodzi, ale to właściwie no nie jest rzecz spożywcza, ale po prostu tak wzięłam. Dwa deserki, jabłuszka wzięłam, serek wiejski, płatki owsiane, dwa opakowania. Cukier też się skończył, mandarynki wzięłam. Mamy tutaj jeszcze jogurty pitne, też deserki, jogurt naturalny, śmietana 18, ser żółty. Szynki żadnej nie brałam, bo mamy jeszcze nadmiar. Mąka się przyda oczywiście tam do wypieków. To było w promocji, więc wzięłam, bo to jest jakby potrzebne. Bananki, oj tutaj brudne talerze, jakieś sosy, już maluszek tam się domaga, mamy, więc szybko kończę. No i jeszcze tutaj na słodko po prostu mnie pokusiło, więc wzięłam pączki. Także takie zakupy. Zobaczymy, jak wyjdzie kolejny tydzień, bo po prostu wtedy już będzie pełna rodzina i szybciej to wszystko będzie schodzić z lodówki. Moi kochani, nadeszła ta chwila, gdzie pokazuję Wam moją gotową listę zakupów na tydzień. Słuchajcie, to jest taka lista, gdzie ja po prostu sobie odznaczam przed każdymi zakupami raz w tygodniu, co trzeba kupić, wykreślam, czego nie potrzeba. I bardzo często tak naprawdę połowa jest wykreślona, ale dzięki temu o niczym nie zapominam. I stwierdziłam, że no, może ta lista jeszcze nie jest idealna, bo można byłoby tu na przykład jeszcze, tak jak Wam wcześniej wspominałam, dorzucić powiedzmy papier toaletowy, bo to jest taka rzecz, która też na bieżąco schodzi. Natomiast Gdybym ten projekt, <laughs> jakby pomysł przeciągała, przeciągała, to ta lista cały czas będzie ewoluować, będzie modyfikowana, więc stwierdziłam, że po prostu już nagrywam zakończenie i Wam pokażę, jak to wygląda. Ja w ogóle mam taki pomysł, że wrzucę Wam tą listę w opisie filmu i będziecie mogli sobie zobaczyć. Na ten moment wygląda to tak. Jeszcze i tak wiem, że muszę tutaj powykreślać na przykład te ilości, że mam tutaj żółty ser jest pół kilo. Muszę to wykreślić, bo to jest niepotrzebne, bo ja na bieżąco zaznaczam na przykład bananów 12. No na tydzień spoko jest 12 bananów, ale wiele razy na bieżąco piszę sobie, że ma być to na przykład 5 bananów, 10, więc na tej zasadzie działam. Tak wygląda ta lista. I powiem Wam, że ta lista bardzo mi pomaga, bo naprawdę te zakupy są takie konkretne i faktycznie przestałam codziennie jeździć do sklepów, bo to było troszeczkę bez sensu, więc fajnie jest, że mam teraz taką listę, kupuję zgodnie z nią i jest wszystko takie zorganizowane, sprawne. Moi kochani, to już jest koniec tego filmu. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało, dajcie mi znać, czy Wy macie takie listy. Jakby co, jeżeli chcecie skorzystać z mojej, no to będzie mi bardzo miło, po prostu sobie skopiujcie to, co tam jest w opisie i sobie przeklejcie do Worda i sobie wydrukujcie. Ja mam kilka takich list już gotowych, wydrukowanych i po prostu jak idę do sklepu, no to biorę tą karteczkę, szybko przejrzę, co jest w lodówce, w spiżarce, czego nie ma i już wszystko wiem. Moi kochani, już końcóweczka. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć. Koniecznie napiszcie mi coś w komentarzu.